Dzień dobry. Pamiętajcie, że nie tylko kolor i wzór na tkaninie jest ważny, ale również jej struktura i faktura. To, ile światła wpuści do naszego wnętrza, a co będziemy przez nią widzieć, a może po prostu delikatną, ozdobną nitkę. Zaraz będę mógł to wszystko Wam pokazać. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać tkaniny, ale od innej strony, nie od strony kolorów i deseni, jakie na nich są, tylko od strony struktury i faktury. To jest bardzo ważny czynnik, determinujący również charakter całego wnętrza. A tkanina nie posiada tylko koloru, to nie jest tylko jedna składowa, ale również jest struktura tej tkaniny. Zobaczmy na przykład tutaj taką grubo tkaną tkaninę. Widać wyraźny splot włókien. Daje nam charakter bardziej siermiężny, taki surowy, nadający się do wnętrz industrialnych, nadający się też do wnętrz takich lekko stylizowanych na domek wiejski, ponieważ mamy szorstką, tak jakby bawełnianą tkaninę. Niech nas to jednak nie zwiedzie, ponieważ jest to tkanina poliestrowa. W związku z tym mamy wygląd, mamy wygląd tkaniny jak surówka bawełniana albo surówka lniana, ale naprawdę jest to poliester, więc łatwy w utrzymaniu czystości, łatwy w konserwacji. Pralka, wrzucamy, prasujemy, wieszamy i po sprawie. Kolejnym krokiem jest na przykład tkanina, która zawiera sześćdziesiąt dwa procent lnu, czyli już mamy coś, co w większej mierze daje nam kontakt z naturą. Natomiast len zawsze się kojarzy z czymś sztywnym, twardym i ta jest rzeczywiście taka. Łatwo się mnie, zresztą widać to na niej i taka zawsze będzie, ale jest mięciutka, pięknie układa się w miękkie, lejące się fale, jest bardzo przejrzysta. Dzięki temu możemy zobaczyć też drugą stronę tej tkaniny, czyli te delikatne sploty nitek, które tutaj idą. To wszystko jest w zależności od tego, jak tkanina jest przygotowana. Jeżeli będzie miała mieć surowy wygląd i zdecydowanie mocne rysy, to też może się ciężko układać, bo będzie sztywna i twarda i nie będzie się chciała łamać piękne w miękkie fale. Ale zagramy za to jej charakterem, splotem nitek, melanżem kolorystycznym, takim jak mamy tutaj. Są też tkaniny, które mają na przykład coś takiego jak wypalanie albo strzyżenie. Zobaczmy na przykład na te welury, które tutaj są. E, połysk mat, połysk mat. Różne zestawienia kolorystyczne, ale cały czas ta sama tkanina. Bardzo taka, powiedziałbym, nowojorska albo, jak to woli, art decowa. Welury, aksamity, plusze to są tkaniny, które dają bardzo, bardzo wnętrzu takiej elegancji, podniosłości niejednokrotnie.
Aksamity występują e, nie tylko jako błyszczące aksamity, mogą być też matowe. Pamiętajmy, że są jeszcze, tak jak powiedziałem wcześniej, welury i plusze. Każda tkanina różni się czymś. Inaczej ma przystrzyżony włos, inną ma puchatość a, i też inny wygląd na oknie. Zwróćmy uwagę na to, że e, wśród tkanin e, poruszamy się nie tylko po kolorach, po deseniach, po strukturze, ale jeszcze dochodzi nam, czy, czy ona jest obiciowa, czy ona jest dekoracyjna. Te akurat, które tutaj mam, są dość sztywne, mocne, zwarte, dlatego też, że to jest tkanina obiciowa. I kolejny krok, dość mocno tkana, tkanina z takim delikatnie wypalanym, wygniatanym wzorem, bardzo elegancka, świetnie prezentująca się na oknie, miękka, ale dochodzi nam kolejna funkcja, o której jeszcze nie mówiłem, tak zwany blackout. Tkanina jest tak przygotowana, żeby zaciemniała wnętrze. Oprócz tkanin takich jak tutaj gładkich z wypalanymi, tkaniny jednokolorowymi, mamy tkaniny żakardowe. Żakard to jest taka metoda wymyślona przez pana o tym samym nazwisku zresztą, na takiej samej maszynie. To jest materiał tkany, a nie malowany. W związku z tym też daje pewną elegancję i dostojność takiej tkaninie. Kolejnym elementem, czy kolejnym materiałem dekoracyjnym do wnętrza są również firany albo firanozasłony. Firana z takim wypalanym niejednokrotnie albo tkanym wzorem w różnych kolorach. Przezierność jest dość duża, ale coś zawsze, jakiś element dekoracyjny jest. Następna, jedna z moich bardziej ulubionych firan plisowanych. Zawsze jest jej dwa razy więcej niż oczekujemy. Mimo tego, że marszczymy tkaninę dekoracyjną, żeby było jej więcej, to dzięki tym plisom, którą na sobie ma, jeszcze jest jej więcej. Pięknie się układa, jest bardzo strojna, jak taka prawdziwa splisowana spódniczka. Występuje w dekoracyjnych, takich delikatnych kolorach, ale sama w sobie tym jednym elementem robi bardzo dużą robotę we wnętrzu. A jak już Wam będzie bardzo zimno, to proponuję, żeby zrobić sobie z takiej tkaniny albo materiału imitującego futerko zwierzęce, jakiś miły pled, albo kapę na łóżko, albo poduszki, nawet na taras już takie chłodniejsze noce, po prostu owijać się takim kocykiem i czytać książkę. Zapraszam do naszego sklepu, zapraszam na stronę internetową kotara story kropka p l, zapraszam do kontaktu telefonicznego, jesteśmy do Waszej dyspozycji.